Nowa sól, nowa sól, nowa sól, nowa sól. 67-100, właśnie tu się wychowałem. Jestem stąd, tu pierwsze kroki stawiałem. Nowa Sól, moje miasto i moja ojczyzna. Tu wrogiem każdego jest jebana policja. 67-100, tutaj wszystko się zaczęło. Tu nie jeden autorytet i marzenie spłonęło. To jest miasto, w którym wszystko jest możliwe. To jest miasto, w którym wszystko jest zdradliwe. Tutaj masz przyjaciela, nie masz, masz, kurwa nie wiesz. Przez chwilę byłeś kierowcą, teraz w bagażniku jedziesz. Z dnia na dzień w mgnieniu oka. Wiele tracisz albo wygrywasz wszystko i kolesiom swoim radzisz. Widzisz klęskę, widzisz ubóstwo i biedę. Nie podnoś się bez sensu, bo i tak zaliczysz glebę. W tym mieście, w którym wszystko jest możliwe, w tym mieście, w którym wszystko jest zdradliwe. Widzisz piękno, widzisz luksus i banknoty, widzisz gówno. Co dzień upadki i wzloty, jeden nie ma floty, drugi stówą dupę podciera. Dla jednych na przyszłość kraty, a dla drugich jest kariera. 67-100 to miasto na układach. 67-100 tu świat kręci się na wałach. 67-100 tutaj wszystko jest możliwe. 67-100 to miasto zawsze żywe. 67-100 to miasto na układach. 67-100 tu świat kręci się na wałach. 67-100 tutaj wszystko jest możliwe. 67-100 to miasto zawsze żywe. 67-100 to miasto, w którym żyję. Tu się stoi pod klatkami i zimny browar pije. Tu się żyje. Lecz jakby życia nie było w największym koszmarze. Nawet ci się to nie śniło. Wiele rzeczy, na których ludziom zależy. Tutaj nikt nic nie ukrywa, mówi co na sercu leży. Jeden przyjaciel, wielu ziomów, pizdę wrogów. Trzeba pilnować, by nie przeszli twoich progów. Aż strach wyjść z domu, tutaj tak w gazetach piszą. 67-100, hałas przerywany ciszą. Oni piszą, oni mówią, mówić będą, ale jedno jest pewne, miasta tego nie zdobędą. Miasta supermarketów, banków i tankszteli, a zakłady pracy jak chcieli, to tak zamknęli. Tutaj supermarkety tracą tyle, co zyskują. Tutaj chłopaki co dzień planują i balują. Tu jest osiedle, które nie zna umiaru, w którym patrząc na chłopaków nie poznasz ich zamiaru. 67-100, zyskasz wiele, stracisz więcej. Szybko tutaj wejdziesz, ale spierdolisz stąd prędzej. 67-100 to miasto na układach. 67-100 tu świat kręci się na wałach. 67-100 tutaj wszystko jest możliwe. 67-100 to miasto zawsze żywe. 67-100 to miasto na układach. 67-100 tu świat kręci się na wałach. 67-100 tutaj wszystko jest możliwe. 67-100 to miasto zawsze żywe. 67-100 tu znajdziesz czego szukasz. Szukasz dziwki, zajrzyj, tu na pewno poruchasz. Potrzebujesz miłości? Wpadnij, coś znajdziesz na pewno. Tutaj jest wszystko, to akurat rzeczą pewną. Ostra mowa miasta, w którym wszystko jest możliwe. Ostra mowa miasta, w którym wszystko jest zdradliwe. Tu musisz uważać, tu szpeta goni aferę. Nie masz czego tutaj szukać, jak masz chujową bajerę. Chcesz rozkręcić aferę.
Chcesz przełamać barierę? To uważaj, bo tu typy szybko przerwą twą karierę. Kupisz wszystko, znajdziesz, czego potrzebujesz. Może trafisz dobrze, a może pożałujesz. Chciałeś kupić palenie, a szkło w seberku dostaniesz. Powiem jedno, kurwa, pecha dzisiaj miałeś. 67-100, tu świat na wałach się kręci. Wybacz, trzeba żyć, chłopaki mieli dobre chęci. 67-100 to miasto na układach. 67-100, tu świat kręci się na wałach. 67-100, tutaj wszystko jest możliwe. 67-100 to miasto zawsze żywe. 67-100 to miasto na układach. 67-100, tu świat kręci się na wałach. 67-100, tutaj wszystko jest możliwe. 67-100 to miasto zawsze żywe.